Podpisaliśmy umowę z firmą Pentagon. Jest to firma chyba najbardziej doświadczona, jeśli chodzi o taki research marketingowy na rynku. Dla nas bardzo mocny, silny partner, a jednocześnie taki, bym powiedział, bardzo perspektywiczny. Szczególnie dla nas, ale tak samo dla naszych partnerów. No, co w tym wszystkim jest ważne, my wiemy, że pod względem naszego działania marketingu dajemy więcej niż mamy zapisane w umowach, oczywiście, i staramy się, ale chcielibyśmy też to udowodnić poprzez niezależną firmę, która po pierwsze nas zmotywuje do jeszcze lepszego działania, po drugie oceni wszystkie nasze działania i będzie w stanie to pokazać nam na liczbach, słupkach, będzie w stanie nam pokazać, jakie mamy dotarcie, jak wzrasta nam popularność, jak social media się rozwijają, a jednocześnie oczywiście wszystko to się przekłada na budowanie ekwiwalentności przy tych naszych kontraktach sponsorskich. I mamy firmę niezależną, która potwierdza nasze działania, o których ja jestem przekonany, że idą w dobrym kierunku, ale to jest jakby kolejny element naszego rozwoju, naszego profesjonalizmu, więc bardzo nam zależy też na tym, żebyśmy jeszcze bardziej byli postrzegani w sposób pozytywny przez naszych partnerów, a to jest dla nas takie kluczowe właśnie narzędzie we współpracy, więc mamy nadzieję, że będziemy współpracować na najbliższe lata, nie tylko przy największych imprezach, ale tych imprez coraz więcej nam oczywiście przybywa. Mamy imprezy związane z sportem powszechnym, imprezy międzynarodowe, imprezy rangi Mistrzostw Polski, to co teraz dla nas jest bardzo ważne, rozwój Lotto Ekstraligi Badmintona. To wszystko chcemy monitorować, researchować, przedkładać naszym sponsorom, że z nami na pewno warto, z nami się rozwijają i my również przy nich po prostu będziemy starali się być jak najbardziej profesjonalni.
Badamy wartość marek, czyli efektywność sponsoringu sportowego. Sprawdzamy, jak dużo marka musiałaby wydać na reklamę, a nie wydaje, tylko inwestuje w sponsoring sportowy. Czyli dzisiaj, współpracując na przykład z Polskim Związkiem Badmintona, możemy sprawdzić, ile konkretni sponsorzy zyskują na tym, w jaki sposób się pokazują. Działalność związana z badaniami marketingowymi i ich weryfikacją jest kluczowa w sporcie, szczególnie w dyscyplinach, które teraz przechodzą duże przeobrażenie mediowe, bo mamy wejście chociażby mediów społecznościowych jako nowych nośników przekazu i w ten sposób możemy sprawdzać, ile sponsorzy na tym zyskują, a naprawdę zyskują bardzo dużo, bo sport to najpopularniejsza przestrzeń wolnego czasu dla ludzi dzisiaj.
Szukaliśmy na rynku partnera, który współpracowałby z nami przy obsłudze największych firm na rynku. Udało nam się zdobyć Kilku dużych sponsorów. Wymagane były w tych umowach i w tej współpracy profesjonalne badania. Jedyną firmą, która działała na rynku i która spełniła nasze oczekiwania, to była firma Pentagon.
Współpraca z Polskim Związkiem Badmintona jest dla nas jedną z kluczowych w tym roku, w 2023, ponieważ bardzo wierzymy w to, jak ta dyscyplina się rozwija. W Polsce powstaje bardzo dużo różnego rodzaju hal, ośrodków, w których badminton może być trenowany, czy też na świeżym powietrzu. Widać, że cała ta popularność poszła mocno w górę, szczególnie po erze COVID-a, kiedy badminton był jedną z takich gier, którą można było uprawiać, ale i także dobre zarządzanie. Jak spojrzymy dzisiaj, w jaki sposób funkcjonuje Polski Związek Badmintona, to robi to na nas duże wrażenie i chcemy się też przysporzyć w tym rozwoju. Chcemy pokazać, że wartości marketingowe, ale i także poszczególne świadczenia, jakość ekspozycji sponsorów w tym sporcie jest, myślę, taką dobrym wzorem do naśladowania dla wielu dyscyplin związanych z grami rakietowymi, a może i nawet dla tenisa.
Kluczowym elementem we współpracy z dużymi sponsorami jest rozliczanie ekwiwalentu, czyli wprowadzanie we współpracę korzyści dla jednej i dla drugiej strony. Ekwiwalent to jest narzędzie, które pokazuje, mierzy i daje obydwu stronom, tak sponsorowi, jak i firmie, która działa, współpracuje, pewnego rodzaju poczucie bezpieczeństwa, że inwestor dostaje środki, które są później mierzalne przy rozliczeniu i może być zadowolony, że wkładając na przykład jedną złotówkę może na tym uzyskać dwie. A o to tak właściwie chodzi, żeby obydwie strony miały z tego korzyści.
Jeszcze 5 lat temu, to chyba będzie taki najbardziej wymowny przykład, mieliśmy drużynowe Mistrzostwa Polski, tak, czyli teraz naszą Lotto Ekstraligę Badmintona. Na początku żeśmy walczyli, powiem w cudzysłowie, o to, żeby kluby występowały w jednych koszulkach, w jednolitych koszulkach, żeby drużyny po prostu wyglądały jednolicie. Tak samo walczyliśmy z tym, żeby zawodnicy na turniejach indywidualnych mieli odpowiednie stroje, żeby były odpowiednio obrędowane, żeby było wiadomo, z jakiego klubu, z jakiego miasta pochodzą, czyli mówię już w takich w pewnym sensie podstawach. No i teraz robimy taki przeskok o 5 lat, że teraz to już nie musimy mówić, bo wzrost tej świadomości przede wszystkim to o to chodzi, bo to nie o to chodzi, że związek ma coś nakazać, narzucić, bardziej chyba ukierunkowywać i pokazywać i dawać pozytywne wzorce, ale same kluby, sami zawodnicy po pierwsze dostrzegają, że wizerunek to jest bardzo, bardzo ważna rzecz, bo to za wizerunkiem idzie już w tym momencie i cały marketing, i komunikacja, i wszystko to, co jest jakby pozytywnie postrzegane. My też się uczymy, musimy się szybko uczyć, bo pierwsze kontrakty sponsorskie podpisywaliśmy 3 lata temu i powiem szczerze, no bardzo chcieliśmy się wykazać i żeśmy się wykazywali, ale tak do końca z czym to się je, to żeśmy się dopiero uczyli z każdym miesiącem. Teraz oczywiście Nie powiem, że wiemy, bo to cały czas staramy się wspólnie z naszymi sponsorami oczywiście uzyskać jak najwięcej, a między innymi właśnie podpisanie takich umów, czy taka współpraca z kolejnymi firmami, o których żeśmy nawet pewnie 3 lata temu nie wiedzieli, że są potrzebne. Mówię oczywiście o Pentagonie. Powoduje, że wchodzimy piętro wyżej w tej całej drabinie, gdzie cały czas nastawieni jesteśmy oczywiście na rozwój, na wszystko to jest, wszystkie nasze działania oczywiście związane są z rozwojem badmintona, bo to jest jakby nasz cel nadrzędny, ale żeby ten badminton rozwijać, to wiadomo, że jest ileś różnego rodzaju płaszczyzn, które musimy rozwijać, czyli mówimy tutaj oczywiście o Ekstralidze, mówimy o kadrach, mówimy o sporcie powszechnym. Tych działań jest mnóstwo. Musimy pod względem komunikacyjnym, marketingowym, PR-owym to wszystko starać się pospinać po to, żeby dawać jak najlepsze komunikaty na temat dyscypliny.